Call of Duty to tytuł, który obił się o uszy niemal każdemu i to bez względu na to, czy interesuje się grami wideo, czy też nie. Co więcej, niemal każdy jest w stanie wskazać, że COD jest grą w gruncie rzeczy o działaniach wojennych, w której dużo się strzela. A już każdy gracz bezbłędnie wskaże, że jest to legendarny FPS. Ci starsi będą nawet pamiętać niesamowitą rywalizację Call of Duty z Battlefield i kłótnie w szkole na przerwach, która gra jest lepsza i dlaczego. Pojawienie się Call of Duty Modern Warfare 3 można uznać za lekkie zaskoczenie, albowiem twórcy od pewnego czasu ogłaszali, że będą rozwijać Modern Warfare 2. Chodziło tu o okres co najmniej 2 lat, który miał zawierać przede wszystkim jakieś fabularne dodatki. Aż raptem pojawiła się i ona, złota informacja, na pół roku przed typowym dla serii momentem premiery, że kolejna gra z serii będzie osobną, pełnoprawną produkcją. Tak więc, czy mamy do czynienia z DLC pod przykrywką nowej części gry, czy też rzeczywiście to zupełnie nowy kod? Za chwilę, bez owijania w bawełnę, odpowiemy sobie na to pytanie.
Killing civilians. Visual on target. We need medevac now.
He wants a world war.
Na początek jednak, aby być formalnym i rozpocząć ten film zgodnie z przyjętym przeze mnie standardem, powiem, że omawiana produkcja to bezpośrednia kontynuacja Modern Warfare 2, jak i reboot wydanego w 2011 roku COD Modern Warfare 3. Publikacją gry zajęła się firma Activision. Premiera gry przypada na 10 listopada 2023 roku. Tytuł zmierza na te same platformy co poprzednik. Będzie można w niego zagrać na PC, PS4, PS5, Xbox Series X i S oraz Xbox One. Akcja tytułu rozgrywa się tuż po wydarzeniach zaprezentowanych w drugiej części Modern Warfare. Kapitan Price wraz ze swoją grupą uderzeniową Task Force musi stawić czoła niespodziewanemu zagrożeniu. Ultranacjonalista i zbrodniarz wojenny Władimir Makarow rozszerza swoje wpływy w różnych zakątkach świata, zmuszając tym samym żołnierzy elitarnej organizacji do wzięcia udziału w walce, na jaką nie byli przygotowani. Gra zawiera 16 map startowych znanych z Call of Duty Modern Warfare 2, opracowanych na podstawie i na bazie oryginałów z 2009 roku. Poza charakterystycznymi filmowymi misjami, tytuł ten wprowadza też otwarte misje bojowe, kładące większy nacisk na podejmowanie wyborów. Grający ma tutaj do dyspozycji wyposażenie oraz taktyki obecne w Modern Warfare dla jednej osoby. Misje te stanowią nowość w kampanii, zapewniając wiele dodatkowych opcji. Przykładowo, jeśli gracz preferuje techniki skradania, może podjąć się misji z wyłączonym oświetleniem, korzystając z gogli noktowizyjnych i tłumików. Jeżeli jednak ktoś woli głośne eksplozje, ma możliwość wyposażenia się w dodatkowe płyty balistyczne, zapewniające większą ochronę podczas bezpośredniego starcia. Jedną z nowych funkcji wprowadzonych do rozgrywki jest zaprojektowana z myślą o agresywnej walce w zwarciu Tactical Stance. Idealna pośrednia między hipfire a namierzaniem przeciwników przy użyciu celownika. Niby brzmi to wszystko świetnie, do tego można dorzucić, że Nvidia postarała się o zaimplementowanie technologii DLSS 3, a także specjalnego Nvidia Reflex. Jest tym wszystkim pewne ale. Wyobraźcie sobie, że wariant kampanii skończymy w zaledwie 3 godziny. Przykładając do tego fakt, że twórcy pierwotnie planowali tworzyć DLC do Modern Warfare 2, chyba mamy bardzo klarowną odpowiedź, że gra zupełnie nagle z dodatku została przebranżowiona w pełnoprawny tytuł, za którą musimy zapłacić ola Boga 349 zł w podstawowej edycji na PC. Jestem niezwykle ciekawy, czy Activision podołało i udało się im przekonać graczy, że dodatek do Modern Warfare 2 jest zupełnie nową, odrębną grą. Dowiemy się zapewne już niedługo, przeglądając wyniki sprzedaży. Naturalnie Call of Duty Modern Warfare 3 to nie tylko tryb dla jednego gracza, od dłuższego czasu podstawą rozgrywki od tej serii stają się starcia multiplayer. Niemniej pomimo tego fakt skrócenia kampanii do 3 godzin budzi u mnie olbrzymi niesmak. A co wy uważacie na ten temat? Jestem bardzo ciekawy, czy podzielacie moją dość krytyczną opinię.
All teams, let's roll thunder. Bravo, pull the plug.